Wyobraź sobie to przez chwilę. Przez całe swoje życie wierzyłeś, że po śmierci czeka cię albo wieczna szczęśliwość, albo wieczne potępienie. Bałeś się sądu, bałeś się popełnić błąd. A tu nagle odkrywasz, że Jezus nauczał czegoś zupełnie innego. Nie o sądzie ostatecznym, nie o ogniu piekielnym, ale o tym, że śmierć w ogóle nie istnieje. Że jesteś wieczną iskrą Boga. Że Królestwo Niebieskie jest już teraz w tobie, a wszystko, czego cię uczono na katechezie, to celowo zredagowana wersja, stworzona, by trzymać cię w strachu i posłuszeństwie aż do ostatniego tchnienia. Te słowa Jezusa nigdy nie trafiły do twojej Biblii. Zostały wycięte jak mięso nożyczkami, spalone na stosach, ukryte w skarbcu Watykanu za siedmioma zamkami. Ale w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zwykły egipski rolnik nazwiskiem Muhammad Ali kopał w poszukiwaniu nawozu. Jego szufla uderzyła w coś twardego, gliniany słój, wysoki na blisko jeden metr, zalakowany żywicą. W środku trzynaście skórzanych ksiąg sprzed dwóch tysięcy lat. Kiedy uczeni otworzyli pierwszą stronę, jeden z nich zemdlał prosto w laboratorium. Ponieważ były to Ewangelie, które Kościół Rzymski ogłosił niegdyś najniebezpieczniejszą herezją wszechczasów. Nakazano je palić wraz z każdym, kto ośmielił się je czytać. A jednak te kopie przetrwały, ukryte na pustyni, czekające na ciebie. Dziś czytam ci te linijki na głos, głosem, który wciąż drży. Bo po usłyszeniu tego, nigdy już nie będziesz bał się śmierci w ten sposób, jak kiedyś. Jeśli jesteś gotowy, w takim razie weź głęboki wdech. Wkraczamy w miejsce, do którego oficjalny Kościół od siedemnastu stuleci zakazywał wstępu zwykłym ludziom. Pierwsze zakazane zdanie z Ewangelii Tomasza, zdanie numer trzy. Uczniowie pytają Jezusa: powiedz nam, kiedy nadejdzie Królestwo Boże. Patrzy na nich z łagodnym uśmiechem i odpowiada: nie nadejdzie przez oczekiwanie. Nie powiedzą, oto jest tutaj, albo oto jest tam. Ale Królestwo Ojca jest rozprzestrzenione na ziemi, a ludzie go nie widzą. Zatrzymaj się na chwilę. Poczuj tę zmianę w sobie. Królestwo nie jest gdzieś tam, po śmierci. Jest już tutaj, w twoim pokoju, w twoim sercu, w tej właśnie chwili. Jeden akapit, a cały system. Żyj w strachu, płać dziesięcinę, czekaj na nagrodę później, rozsypuje się w pył. Dlatego właśnie ukryto tę księgę najpierw. Ale to dopiero początek. Dalej Jezus robi coś, od czego biskupom czwartego wieku stanęły włosy na głowie. Noc, tajemna komnata, odsuwa Marię Magdalenę na bok i szepcze jej prawdy. Nie powierza ich nawet Piotrowi. Potem odwraca się do pozostałych i mówi: ona zrozumiała wszystko, co ukryłem przed wami. Kropka. Piotr wybucha: dlaczego kochasz ją bardziej niż nas? Jezus spokojnie odpowiada: dlaczego miałbym nie kochać tej, która wie wszystko?
I całuje ją trzy razy z rzędu w usta. Dokładnie tak jest napisane w oryginalnym tekście koptyjskim. Nie w policzek, jak później przepisywano na ikonach, lecz w usta. Ponieważ w czasach starożytnych pocałunek w usta oznaczał przekazanie ducha, przekazanie gnozy. Maria Magdalena nie była upadłą kobietą. Była główną apostołką, tą, której Jezus powierzył swoje najgłębsze objawienia. A jednak do dziś dzieci uczy się, że była grzesznicą. Ktoś bardzo się postarał, żebyśmy w to uwierzyli. A teraz trzymaj się krzesła. Jest linijka, od której do dziś przechodzą mnie dreszcze po całym ciele. Ewangelia Tomasza, zdanie numer pięćdziesiąt. Uczniowie pytają: Panie, kiedy znowu nam się ukażesz? Kiedy Cię zobaczymy? Jezus odpowiada: gdy zrzucicie swoje szaty bez wstydu, gdy podepczęcie je pod stopami jak małe dzieci i przestaniecie się bać, wtedy ujrzycie żyjącego i nie będziecie się lękać. To nie chodzi o rozbieranie się w sensie dosłownym. Szaty to wstyd, który został nam wszczepiony po upadku Adama. Jezus mówi, gdy odrzucicie wstyd, poczucie winy, strach przed śmiercią, zobaczycie mnie, ponieważ nigdy nie odszedłem. Jestem w was. Człowiek bez strachu i wstydu nie może być kontrolowany. Nie uklęknie. Nie zapłaci za odpuszczenie grzechów. Dlatego tę linijkę wycięto bez litości. A teraz najważniejsze, sam powód, dla którego nagrywam ten materiał. Najbardziej zakazana nauka Jezusa o śmierci i o tym, co dzieje się potem. W tekście zwanym Apokryf Jana, który Watykan do dziś przechowuje w swoim tajnym archiwum, Jezus ukazuje się swoim uczniom po ukrzyżowaniu. Nie jest ranny, nie cierpi, jest promienny, śmiejący się. Uczniowie padają na ziemię ze strachu. On mówi: nie sądźcie, że jestem tym, którego widzieliście na krzyżu. To było tylko naczynie, które mogli schwytać. Ja jestem żyjącym, który był w nim. Nigdy nie umarłem i nigdy nie umrę. A potem rzuca prawdziwą bombę. Prawdziwe ukrzyżowanie to wasze życie w tym świecie. Kiedy wierzycie, że jesteście tylko ciałem, kiedy wierzycie, że śmierć jest prawdziwa, kiedy wierzycie, że jesteście oddzieleni od Ojca, to jest to, z czego musicie być uwolnieni. Śmierć jest iluzją. Ciało odpada jak stary płaszcz. A ty, ty nigdy nie byłeś tym ciałem. Jesteś światłem, które istniało, zanim zaczął się czas i będzie istnieć, gdy się skończy. I po prostu wracasz do domu, nie jako grzesznik, który ma być sądzony, ale jako dziecko przyjmowane z otwartymi ramionami. Ewangelia Filipa mówi jeszcze ostrzej. Ci, którzy mówią, najpierw umrą, a potem zmartwychwstaną, mylą się. Jeśli człowiek nie otrzyma zmartwychwstania, będąc jeszcze żywym, to kiedy umrze, nie otrzyma nic. Kropka. Oznacza to, że zmartwychwstanie nie jest wydarzeniem w przyszłości. Jest stanem już teraz. Kiedy budzisz się ze snu, o jestem tylko ciałem. Wtedy śmierć staje się drzwiami, przez które przechodzisz, śmiejąc się. Dlaczego to wszystko wycięto? W trzysta dwudziestym piątym roku naszej ery cesarz Konstantyn wezwał trzystu osiemnastu biskupów do miasta Nicea. Jego imperium się rozpadało. Potrzebował jednej religii, która utrzyma ludzi w ryzach. Postawił ultimatum. Wybierzcie cztery ewangelie, które uczynią ludzi posłusznymi, reszta do ognia. I wybrali te, w których Jezus cierpi, nakazuje posłuszeństwo i obiecuje raj dopiero po śmierci. Ale teksty, w których mówi, jesteś Bogiem, śmierć nie istnieje, królestwo jest już tutaj, zostały wrzucone w płomienie razem z ludźmi, którzy je kopiowali. Niektóre egzemplarze ukryto na pustyni w glinianych słojach. Dwa tysiące lat czekały, aż w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zostały odnalezione. Dziś wszystkie te księgi są przetłumaczone na język rosyjski, angielski, niemiecki, Harvard, Oxford, Yale. Wszystkie mają je swobodnie dostępne. Możesz je pobrać dziś wieczorem za darmo. Ale w kościołach nigdy o nich nie usłyszysz. Bo jeśli miliard ludzi nagle zrozumie, że śmierć nie istnieje, że wstyd jest kłamstwem, że są już w królestwie, to jutro świątynie opustoszeją. A wraz z nimi konta bankowe tych, którzy żyją z dziesięciny. Wiem, co teraz czujesz. Złość, dezorientację, może nawet strach. To normalne. Przeszedłem przez to samo. Nie spałem przez noce, czytałem do świtu, płakałem jak dziecko, a potem poczułem ciepło w klatce piersiowej i zrozumiałem. To jest to. To jest królestwo. Zawsze tu było. Po prostu nigdy go nie zauważyłem. Teraz żądam ci jedno pytanie, które wywróci wszystko do góry nogami. Jeśli Jezus nauczał, że jesteś wieczny, że śmierć nie istnieje, że królestwo jest już w tobie, to kto czerpie korzyści z tego, że spędzasz całe życie bojąc się umrzeć? Kto czerpie korzyści z twojego strachu, poczucia winy i ciągłej nadziei, że później będzie lepiej? Teraz nadchodzi ostatni cios. W Ewangelii Tomasza jest linijka, którą ludzie do dziś boją się wydrukować w całości. Jezus mówi, kto napije się z moich ust, stanie się taki jak ja. Ja stanę się nim i wszystko, co jest ukryte, zostanie mu objawione.
Picie z jego ust nie dotyczy wina i chleba. To bezpośrednia transmisja, nauczyciel do ucznia, nous. Wiedza przekazywana pocałunkiem. Wiedza, która teraz jest przekazywana tobie przez ten ekran. Czy poczułeś ciepło w klatce piersiowej? To nie jest przypadek. To jest On, jest tutaj, teraz. Nie zamykaj tego materiału. Za chwilę dam ci praktykę sprzed dwóch tysięcy lat, używaną do dziś w zamkniętych chrześcijańskich zakonach. Trzy minuty dziennie, a zaczniesz widzieć to, co widział Jezus. Zamknij oczy, połóż dłoń na sercu i cicho zapytaj w środku. Pokaż mi, kim byłem przed moimi narodzinami. I po prostu słuchaj ciszy. Odpowiedź nie przyjdzie w słowach. Przyjdzie jako ciepło, światło, ekspansja. To jest zmartwychwstanie, będąc jeszcze żywym. To jest królestwo, to jest prawdziwy Ty. Dziękuję Ci za dotarcie do końca. Jesteś jednym z tych, na których Jezus czekał przez te dwa tysiące lat. Powiedział kiedyś, objawiłem to tym, którzy są w stanie to przyjąć. Ty to przyjąłeś. Do zobaczenia w Królestwie, które nawiasem mówiąc, już tu jest. Niech będzie z Tobą światło, bracie.